Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś kontynuujemy przegląd perfum jesiennych, ale tak jak w poprzednim odcinku mówiłam o perfumach na taką wczesną, jeszcze bardzo ciepłą jesień, tak dzisiaj będzie kontynuacja z perfumami na taką już prawdziwą, chłodną jesień z temperaturami poniżej 10 stopni. I żeby nie przedłużać, zacznę. I zacznę, słuchajcie, od zapachu, który noszę do pracy. Taką właśnie późniejszą jesienią i powiem szczerze, nie jest to nic specjalnego. Pokażę Wam, o co mi chodzi. Jest to Sexy Amber marki Michael Kors i nie są to perfumy odkrywcze, nie jest to żadne arcydzieło, niemniej jednak jest to zapach na tyle dobrze odbierany przez otoczenie, że wiem, że nosząc go do pracy na pewno nie popełniam żadnego faux pas i nie powoduję, że osoby w moim otoczeniu czują się jakoś przytłoczone moim zapachem, tudzież czy ten zapach im się nie podoba. Ponieważ myślę, że to jest taki zapach, który podoba się wszystkim w otoczeniu. No może nie tyle co podoba, ale co nie wzbudza kontrowersji, nie jest migrenogenny, a używając go nie ryzykuję, że kogoś w pomieszczeniu przyduszę. I jeśli ktoś z Was nie zna tego zapachu Korsa, jest to moim zdaniem, nie wiem, czy się zgadzacie, połączenie troszeczkę Addicta Diora z Allure Chanel, bo jest to, słuchajcie, typowy dla Addicta jaśmin, podany tu w identyczny, naprawdę identyczny sposób, a cały zapach bardzo przypomina Allure Chanel. Krótko mówiąc, jeśli ktoś nie zna z Was tych perfum Korsa, i jest to taka bardzo ciepła żywica bursztynowa, podkreślona tonami jaśminu. Zapach absolutnie niekontrowersyjny, bardzo miło się noszący, myślę, że też bardzo miło odbierany przez otoczenie. <clears throat> I to są moje perfumy zdecydowanie na jesień preferowane do pracy. Kolejnym zapachem, który również myślę idealnie sprawdzi się do pracy, ponieważ nie jest to też zapach narzucający się otoczeniu i mający jakieś nieprzyjemne skojarzenia czy konotacje. Jest to zapach marki Givenchy, L'Ange Noir. Zapach niestety wycofany. Dlaczego sprawdzi się fajnie do pracy? Ponieważ, słuchajcie, nie ma on gigantycznej projekcji ani jakiejś szatańskiej trwałości, więc raczej otoczenie go słabo wyczuwa. A zapach jest skomponowany głównie, przynajmniej to, co na mojej skórze wychodzi, to przede wszystkim irys, sezam, troszeczkę migdałów, ale rzeczywiście ta nuta sezamowo-irysowa u mnie na mojej skórze jest zdecydowanie najsilniejsza. Zapach bardzo ładny, lekko pudrowy, bardzo go lubię, ogromnie żałuję, że został wycofany, ponieważ Była to dla mnie moja ulubiona zdecydowanie pozycja z całej linii Ange ou Demon. No trudno, trzeba się z tym pogodzić, że jeśli coś się nie sprzedaje, to niestety z rynku znika. Kolejnym moim jesiennym must have i pewniakiem, również świetnym do pracy, jest Coco Mademoiselle marki Chanel w edycji Intense. Myślę, że nie muszę nikomu za szczególnie opowiadać o tym zapachu, bo go pewnie wszyscy doskonale znacie. Niemniej jednak tylko powiem w dwóch słowach, że jest to klasyczna Coco Mademoiselle z dodatkiem wanilii i z mocno wyostrzonym tonem paczuli. Tu rzeczywiście paczula jest dominantą zapachu. W przeciwieństwie do klasycznej EDP, gdzie jednak ta paczula nie była aż tak bardzo akcentowana jak tutaj. Zapach niezwykle elegancki. Myślę, że do biura jesienią po prostu sprawdzi się idealnie. Kolejnym zapachem, i tutaj powiem o dwóch tanich perfumach, jest po pierwsze Nouveau Genre marki Yves Rocher. Nie wiem, czy wiecie, ale pod koniec ubiegłego roku marka Yves Rocher wydała serię Eau de Parfums, w której znalazło się kilka, nie wiem, około 10, o ile dobrze pamiętam, nowych zapachów i między innymi w ramach tej linii pojawiło się Nouveau Genre. Uważam najlepszy zapach osobiście z tej linii, który ociera się, słuchajcie, gdybym miała być szczera, swoim brzmieniem już niemal o półkę niszową. Więc jeśli myślicie, że Yves Rocher ma tylko i wyłącznie perfumy, które pachną mocno komercyjnie i są raczej przyjazne otoczeniu, to przy Nouveau Genre możecie się bardzo zdziwić, ponieważ myślę, że ten zapach nie spodoba się otoczeniu i raczej się nie podoba. Z tego, co go testowałam na sobie i nosiłam, to powiem szczerze, niewiele osób go doceniło, a szkoda, bo uważam, że jest to zapach naprawdę bardzo dobry, ciekawy. Głównymi nutami dominującymi tutaj zdecydowanie są paczula z fasolą tonka, czyli jest trochę wytrawności, ale też trochę takiego dymnego, fajnego ciepła. Zdecydowanie, słuchajcie, unisex. Myślę, że jeśli bym spotkała w tym zapachu mężczyznę, to absolutnie bym się po prostu nie zdziwiła, ponieważ nie jest to zapach na pewno stricte kobiecy. Kolejnym zapachem właśnie z półki tańszych zapachów, również od Yves Rocher, jest So Elixir Bois Sensuel. Bardzo, słuchajcie, lubię ten zapach. On też nie jest żadnym arcydziełem, tak jak Sexy Amber od Michaela Korsa, niemniej jednak, słuchajcie, nosi się go ogromnie przyjemnie. Zapach z głównym tonem paczuli. Rzeczywiście paczulę czuć tu najmocniej. I ze względu na ten paczulowy ton bardzo często się go porównuje do Coco Mademoiselle. Moim zdaniem nie. Jest to coś oczywiście z Coco Mademoiselle. Niemniej jednak zapach od Yves Rocher jest dużo bardziej ciepły, dużo bardziej słodki. Ja go akurat mam zaaplikowanego na dłoń i to, co najbardziej tutaj czuć, to paczula, ale właśnie na takim słodziutkim podbiciu. Zapach, słuchajcie, niezwykle fajnie się nosi, nie jest wymagający, nie jest to też żadne arcydzieło, natomiast bardzo fajny, słuchajcie, przyjemniaczek na jesienny okres właśnie z tej niższej półki cenowej, bo na Allegro można już go kupić w okolicach 50-60 zł bodaj. Naprawdę wart zainteresowania, jeśli szukacie cieplejszej, bardziej słodkiej wersji Coco Mademoiselle właśnie na jesień. Kolejnym zapachem, o którym chciałam Wam powiedzieć i może teraz powiem o czymś od marki Jean Paul Gaultier. Jednym z moich żelaznych od wielu lat zapachów na jesień od tej marki jest Classique w wersji wody perfumowanej. Moja butelka jest, że tak powiem, trochę otulona <laughs> taśmą izolacyjną, ponieważ mam wrażenie, że te perfumy po prostu parują, że coś tu jest nieszczelne w okolicach zamknięcia butelki, dlatego no, wygląda to jak wygląda. Ale zapach, słuchajcie, przepiękny, rumowo-waniliowy, z odrobiną kwiatów. W swoim wyrazie, słuchajcie, vintage'owy, więc nie bardzo spodoba się wszystkim. Niemniej jednak mam w biurze koleżankę, nawet w tym samym pokoju, która jest fanką Classique i nosi je na co dzień do pracy. Na szczęście, słuchajcie, nie mają tak olbrzymiej projekcji, żeby mogły kogoś męczyć, ale myślę, że jeśli ktoś w Waszym otoczeniu nie lubi zapachów z duszą, taką starą, vintage'ową, to może niekoniecznie będzie świetny do biura. Ja go, słuchajcie, uwielbiam. Dla mnie to jest jedna z najbardziej klasycznych, najpiękniej wydanych wanilii, które nie przytłaczają, nie są zbyt słodkie, ponieważ otoczenie kwiatów, otoczenie rumu spowodowało, że nie jest to absolutnie, słuchajcie, żaden ulepek i żaden klasyczny słodziak. Kolejnym zapachem od marki Jean Paul Gaultier i powiem szczerze, walczyłam ze sobą długo, jeśli chodzi o te perfumy, jest La Belle. I o tyle, o ile po premierze, słuchajcie, nawet nie poszłam do perfumerii, żeby je powąchać, co mi się nie zdarza, bo zawsze testuję nowości.
Dlaczego? Ponieważ Jean-Paul Gaultier mnie bardzo zawiódł linią Skandal. Ta linia dla mnie jest absolutnie przeładowana słodyczą, której ja nie jestem w stanie na sobie znieść. I jak zobaczyłam skład La Belle, gdzie również wanilia pojawia się w dominujących nutach, bałam się, że to będzie taki skandal w troszkę może innym wyrazie, z troszkę inną kompozycją, ale że będzie to absolutnie straszny ulepek. I powiem szczerze, że dostałam do jakiegoś zamówienia próbkę i byłam absolutnie zdziwiona, że zapach słodki z główną nutą wanilii aż tak bardzo mi się podoba, bo naprawdę jest, słuchajcie, fantastyczny. Nie mogę się ostatnio uwolnić od noszenia go, nawet widać, butelka jest całkiem nowa, a już ma spory ubytek. Zapach, słuchajcie, gruszkowo-waniliowy, przede wszystkim to, co tu czuć. Jest to też troszeczkę wetywerii, która powoduje, że nie jest to jednak klasyczny słodziak i ulepek, a ma jednak odrobinę charakteru. Zapach, słuchajcie, rekomenduję, polecam do powąchania, jeśli nie znacie, albo tak jak ja byliście z góry uprzedzeni po zobaczeniu składu i nut. Moim zdaniem, słuchajcie, jeden z najbardziej udanych ostatnio zapachów tej marki. Na pewno warto przetestować. Dla mnie miłe zaskoczenie, bo naprawdę nie spodziewałam się, że stanę się posiadaczką butelki tego zapachu, więc coś w nim musi być. Kolejnym zapachem z serii słodkich i powiem tutaj po raz kolejny, że bardzo się cieszę, że się jej nie pozbyłam, mimo że byłam zawiedziona po zakupie, jest Olympea Intense. Przepiękna, słodka wersja Olympei. Właściwie pachnie jak klasyk, nie odcina się od jego rodowodu, poza tym, że jest dużo bardziej słodka właśnie słodyczą żywicy bursztynowej. Jeśli nie znacie wersji Intense, a lubicie Olympeę, to myślę, że to będzie dla wielu z Was świetna alternatywa dla lubianej przez Was Olympei właśnie na okresy chłodnej jesieni i zimy. Bo myślę, że zimą też jak najbardziej będę ją nosiła. Kolejnym zapachem również z gatunku dość słodkich jest Alien Essence Absolue marki Thierry Mugler. I powiem szczerze, że tak jak za klasycznym Alienem nie przepadam. Dla mnie jest to zapach bardzo dystansujący i zimny. A chyba nie lubię pachnieć w tak dystansujący i zimny sposób. Tak, ten flanker niestety też wycofany. Essence Absolue jest naprawdę cudowną, fantastyczną wersją klasycznego Aliena. Uwielbiam go z tego względu, że dodano tu wanilii i kadzidła. Dzięki temu ten zimny, majestatyczny jaśmin, znany z klasycznego Aliena, tutaj zyskał bardzo dużo przytulności, słodyczy.
Dla mnie, słuchajcie, od wielu lat, bodaj od 4 czy 5, żelazna propozycja na właśnie taką bardzo chłodną i deszczową jesień. Kolejnym zapachem, tym razem niszowym, będzie zapach marki Montale Dark Purple. Ja nie będę się powtarzać, bo o tym zapachu bardzo wiele razy Wam mówiłam. Zapach różano-śliwkowo-drzewny, piękny, klasyczny, kobiecy. Uwielbiam go właśnie najbardziej jesienią. I jeśli chodzi o Montale, to jeszcze drugi mój żelazny klasyk na jesień. Są w niemal identycznych butelkach. Jest to Intense Cafe. I tutaj z kolei dominującymi nutami są róża z kawą. I powiem Wam, że tak jak wiele osób narzeka, że tej kawy w Intense Cafe jest jak na lekarstwo i na nich bardzo mało się akcentuje. Tak na mnie jest to zapach niemal stuprocentowo kawowy od początku do końca, więc polecam testowanie, jeśli szukacie kawy w perfumach, bo może się okazać, że na Waszej skórze zachowuje się dokładnie tak jak na mojej. I jest to kawa właśnie z taką konfiturową, słodziutką różą. Słuchajcie, killer, naprawdę killer, którego nie można wyprać z ubrań i który pachnie i roznosi taką projekcję, że właściwie dwa psiki absolutnie wystarczą, ażebyście nie umęczyli nim otoczenia. Kolejny zapach, również niszowy i też Wam o nich mówiłam w dziesiątce moich ukochanych perfum. Jest to Halfeti marki Penhaligon's. Zapach drzewno-iglasto-udowy z dodatkiem konfiturowej róży. Przepiękny, również myślę doskonały dla mężczyzn i myślę, że również mężczyznom będzie się doskonale nosił, ponieważ nie jest to zapach, który się akcentuje ze swoją kobiecością w żaden sposób. Dla mnie, słuchajcie, niebo w butelce. Uważam, że to jest najlepszy zapach marki Penhaligon's. On ma dużo bardzo dobrych zapachów, ale myślę, że Halfeti przebija wszystko, co wąchałam od tej marki. Jeśli będziecie mieli okazję przetestować w perfumeriach niszowych, to naprawdę warto. Jest to jedyne, słuchajcie, wydanie drzewa agarowego, które jestem w stanie nosić, bo nie jestem absolutnie fanką tego składnika w perfumach. Na mnie się agar jakoś strasznie nieciekawie i niefajnie układa, natomiast w Halfeti jest po prostu magiczny i czarodziejski i nie wyobrażam sobie tych perfum bez drzewa agarowego. Kolejnym zapachem z kategorii też zapachów niesłodkich, podobnie jak Halfeti jest Euphoria Liquid Gold marki Calvina Kleina. I jeśli ktoś z Was nie zna tej wersji Euforii, to absolutnie nie jest ona podobna do Euforii klasycznej. Więc jeśli kupilibyście ją z myślą o tym, że kupujecie flankera klasyka, który pachnie podobnie jak klasyk, to absolutnie nie tędy droga. Jest to zapach, który został wydany tylko i wyłącznie na rynki arabskie. Chyba marka Calvin Klein bała się, że gusta europejskie mogą go nie dźwignąć, bo słuchajcie, jest to naprawdę zapach maksymalnie orientalny. Zapach, w którym czuć przede wszystkim drzewo sandałowe i naprawdę od początku do końca stanowi ono dominantę zapachu. Ze szczyptą cynamonu, z orchideą. Niemniej jednak ja wierzę, że tu jest dużo więcej składników, ponieważ zapach ma tak ogromny wydźwięk orientalny, że na pewno są tu, słuchajcie, w moim mniemaniu orientalne przyprawy. Na pewno jakaś szczypta labdanum. Jeśli nie miałyście okazji przetestować, odradzam zakup w ciemno, bo myślę, że nie każdy jest w stanie tę wersję Euforii dźwignąć, przysłowiowo mówiąc. Troszeczkę ponoć do niej podobnie pachnie Euforia Amber Gold, ale nie wiem, nie potwierdzę, nie testowałam tej Euforii, ale jeśli wy testowaliście, to pewnie możecie sobie wyobrazić, jak pachnie ten zapach. Tylko z pewnością jest on dużo bardziej orientalny niż Euforia wydana na rynki europejskie. Kolejnym zapachem, który noszę każdej jesieni, jest to My Insolence. Zapach bardzo mocno pudrowy. Zapach migdałów z irysem, z maliną, więc zapach jednocześnie pudrowy i słodki. Słuchajcie, dla mnie zapach też troszeczkę przypominający zapachy kosmetyków sypkich do twarzy. Przepiękny, żałuję strasznie, że marka Guerlain go wycofała, a w tym momencie ceny jego są wprost horrendalne, więc bardzo oszczędzam. Niemniej jednak każdej jesieni nie odmawiam sobie przyjemności i kilka razy go zawsze noszę. I ostatnim zapachem z mojego przeglądu jesiennego jest w zasadzie mój najnowszy nabytek, do którego jeszcze nie jestem do końca przekonana, choć na pewno już trochę bardziej niż na początku. Jest to, słuchajcie, zapach marki Dolce Gabbana The Only One Intense i głównymi nutami tego zapachu Jest zdecydowanie, słuchajcie, kokos, jaśmin i wanilia. I te nuty akcentują się najbardziej na mojej skórze ze wskazaniem na kokos. Tutaj kokos szalenie, ale to szalenie dominuje na mojej skórze, kiedy ja używam tych perfum. Powiem to tak, tak jak powiedziałam, nie jestem jeszcze do nich do końca przekonana. Nosi się je fajnie, nie są jakimś arcydziełem perfumiarstwa, więc nie spodziewajcie się fajerwerków po tym zapachu. Jest to zapach dość mocno mainstreamowy i dość mocno schlebiający masowym gustom. Niemniej jednak dla fanek, fanów kokosa, kwiatów jaśminu i wanilii może się okazać strzałem w dziesiątkę. Słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o mój przegląd perfum na jesień. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie są Wasze żelazne typy na jesień i czym będziecie pachniały, pachnieli tej jesieni. Na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.